Ja ze swej strony i z, w imieniu pana starosty Zbigniewa Kamińskiego i własnym kierownika Biura Zarządzania Kryzysowego chciałbym serdecznie podziękować Wam za przybycie, za przygotowywanie się, za trud włożony w y, ciężką pracę edukacyjną, ale najszczerzej, najserdeczniej podziękowania kieruję głęboko do pani dyrektor wraz ze swoimi współpracownikami, którzy e, przygotowali i udostępnili pomieszczenia, oraz panu komendantowi ze, ze swoimi współpracownikami, którzy na każde hasło edukacja, zapewnienie bezpieczeństwa staje i mówi: nie ma problemu, uczestniczymy, organizujemy. Szczere, gorące podziękowania dla tych Państwa yy, i myślę, że można by nagrodzić brawami. W dniu dzisiejszym dużą pracę włożyli, włożyli os- włożyły osoby, które, które były członkami komisji, dokonywały e, oceny waszy, waszych starań. I tutaj podziękowania dla pana Rafała Kamińskiego i pani Katarzyny Brzostek. Angeliki Koźmik. Dziękuję serdecznie za duży trud i zaangażowanie. Proszę o odczytanie wyników, a pana komendanta i panią dyrektor o pomoc przy wręczaniu nagród.
Pomożemy.
Więc tak, rywalizacja była bardzo wyrównana, różnice w punktacji były niewielkie, często remisowe. W momencie, kiedy ilość punktów była identyczna przy, dla dwóch drużyn, decydowały punkty zdobyte za resuscytację krążeniowo-oddechową, czyli tą najważniejszą część konkursu. Więc tak, miejsce pierwsze.
Może, przepraszam, pozwolę sobie tego, może najpierw wręczmy dyplomy za udział, podziękowanie za udział wszystkim tym.
Proszę cię.
Co? Przepraszam, prze, przepraszam.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
To byśmy tego. Poprosi, poprosimy opiekunów ze szkół e, gimnazjalnych. Zespołu Placówek Oświatowych w Wąsewie, Publiczne Gimnazjum numer trzy w Nagoszewie, e, Publiczne Gimnazjum w Punktach Piankach, e, Publiczne Gimnazjum numer trzy w Ostrowie Mazowieckim. Poprosimy tutaj na środek opiekunów.
Ja mam wąsego.
O. Przepraszam, nie gimnazjum numer trzy, tylko gimnazjum numer cztery w Ostrowie Mazowieckim.
A ja mam z Wąsewa.
E, opiekunów szkół ponadgimnazjalnych byśmy prosili. Ktoś jeszcze nie dostał? No to za chwilę, do, po, potem do, dołożymy. Przepraszam, ale może się przełożyło.
Zespół szkół numer A to za miejsca są.
Jeżeli komuś by zabrakowało, to, to, to po prostu dołożę po, po konkursie. Może są włożone po prostu dwa albo coś w tym rodzaju. No to to nie szukajmy. Dajmy jeszcze te za udział. Bursa szkolna w Ostrowie Mazowieckiej i
Liceum Ogólnokształcące.
dla pozostałych będzie za moment. Proszę bardzo, przepraszam. Panie.
Więc tak, wracając, miejsce pierwsze, uzyskując dwadzieścia sześć i pół punktu, Publiczne Gimnazjum w Jasienicy.
Ja będę wam podawać. To też jest.
To jest dyplom. Mam nadzieję, że w przyszłym roku powalczycie o utrzymanie tego pierwszego miejsca. Gratuluję dzisiejszego sukcesu i życzę dalszych na, na, na niwie.
Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie, proszę bardzo.
Miejsce drugie z liczbą punktów dwadzieścia pięć, taka sama jak przy miejscu trzecim, a miejsce drugie zajmuje Gimnazjum Publiczne numer jeden w Ostrowie Mazowieckiej.
Bardzo serdecznie gratuluję i dziękuję za przybycie. Dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie. Gratuluję.
I miejsce trzecie z tą samą liczbą punktów, czyli dwadzieścia pięć, zajmuje gimnazjum, Publiczne Gimnazjum numer jeden w Komorowie. Oni mają, oni mają,
Co? Aha, ich nie ma w tym momencie.
to zatrzymuję.